Dzisiejszy odcinek będzie inny niż zwykle. Tym razem nie wybierzemy się do opuszczonego miejsca, a do hotelu, którego budynek niegdyś był tak zwanym ruskim szpitalem. Zanim jednak odrestaurowano obiekt, pełnił on funkcję największej w Świnoujściu lecznicy, z którą powiązane jest wiele mrocznych historii. Okoliczni mieszkańcy twierdzą, że po opuszczeniu szpitala przez Sowietów zaczęły dziać się w nim dziwne rzeczy. W oknach widywano wyglądające zza firan twarze. Światła same się zapalały i gasły, a wieczorem po terenie przechadzała się szara zjawa w radzieckim mundurze. Pewne jest to, że w piwnicy było prosektorium oraz na terenie szpitala przechowywano zwłoki ofiar promu Heweliusz. Aby sprawdzić te wszystkie legendy, dzisiejszą noc spędzimy w dwóch oddzielnych pokojach, pod czujnym okiem kamer rejestrujących wszystkie wydarzenia w pomieszczeniach. Nawiedzone historie odnoszą się do czasów, kiedy był tutaj szpital, a nie hotel. Potwierdźmy więc to razem w tę noc.
Ja wiem, że ten szpital, hotel nie jest opuszczony, ale właśnie tak ma być. Ponieważ kiedy był tutaj szpital, miejsce było opuszczone. No wiadomo, po jakimś czasie. W tym momencie na szczęście ktoś odrestaurował ten, ten budynek i zrobił tutaj hotel Cesarskie Ogrody. I właśnie dlatego dzisiaj spędzimy tutaj noc w dwóch oddzielnych pokojach hotelowych.
Szpital ogólnie uważany był za nawiedzony i każdy, kto mieszkał w Świnoujściu, znał legendę właśnie o głosach, osobach zakrwawionych, które przemierzały korytarze.
Oczywiście mamy zgodę właścicieli, za co bardzo dziękujemy, żebyśmy mogli tutaj nagrywać. Spędzimy sobie noc w dwóch oddzielnych pokojach, oczywiście z kamerami na podczerwień przez całą noc. No ale posłuchajcie historii, dalszej części historii tego miejsca.
Na podstawie zarządzenia pruskiego ministra spraw wewnętrznych obowiązek leczenia biednych, bezdomnych i marynarzy spadł na gminę, a w tym przypadku na miasto Świnoujście. Dlatego po latach postawiono szpital mogący przyjąć prawie tysiąc pacjentów. Jego prawdziwa historia jednak zaczyna się w czasie drugiej wojny światowej, kiedy to został zajęty przez Armię Czerwoną. Możliwość leczenia w placówce przysługiwała tylko radzieckim żołnierzom i ich rodzinom. Polacy musieli mieć odpowiednie pozwolenia lub kontakty. Okazało się, że pacjentów było o wiele mniej niż szpital mógł przyjąć. Dlatego wykorzystywano tylko jego część. To skutkowało szybkim niszczeniem nieogrzewanych i porzuconych sal. W piwnicy obok prosektorium znajdowało się pomieszczenie, w którym dokonywano sekcji zwłok. Po upadku komunizmu polskie władze odzyskały szpital dopiero z początkiem listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Okazał on się być jednak w tak opłakanym stanie, że nie kontynuowano leczenia w obiekcie, a po prostu go porzucono. Stan ten utrzymywał się przez kolejne lata, aż znalazł się inwestor, który odnowił stary szpital i zaadoptował go na hotel Cesarskie Ogrody, który w dwa tysiące dwunastym roku powitał pierwszych gości.
W ogóle samo kręcenie filmu w takiej postaci jest dla nas dos- dosyć dziwną rzeczą, niekomfortową, bo nie jest on opuszczony. E, mieszkają tutaj normalni ludzie, a my po prostu sprawdzamy w tym momencie legendę e, właśnie związaną z duchami, z krzykami, więc ze zjawami.
Ze zjawami.
Coś bym powie...
Więc dajcie nam fory, to nie?
Tak, powiedziałbym, że coś na zasadzie, jak widzieliście ten horror czternaście zero osiem pokój.
<laughs> Tak, ten pokój, dokładnie.
<laughs>
Tak właśnie chcemy to zrobić i dajcie nam dzisiaj fory, bo słuchajcie, to jest tysiąc pięćset kilometrów za nami. Nagrane sześć odcinków, właśnie wróciliśmy z Niemiec, więc zabierzmy rzeczy, chodźmy do pokoi i tam zobaczycie co dalej.
Tak. Przede wszystkim to jest też jeden z takich odcinków, gdzie będziecie mogli zobaczyć nas też bardziej od takiej prywatnej strony. Nie wiem, czy tak to powiedzieć na pewno.
No tak, pierwszy raz, to nie? Zwykle nie pokazujemy, jak śpimy.
No nie. No będzie to dosyć dziwne. Dobra.
Dziękujemy ślicznie. Dobra, miała być winda B. Czwarte piętro, tak?
A widzisz jakąś windę?
Nie wiem, jest winda.
A, winda leży.
Światło. Ty, ale widać, widać, że to jest szpital, co nie?
Winda zadbana. Szpital. No.
Zobaczcie nawet na te przejścia, a szczególnie na te półokrągłe, to nie?
Łuki. Zgadza się. Tak samo tutaj akurat nie ma tego ścięcia, ale tam przy samej recepcji już było za drzwiami od razu.
Jak, które ci to... Tak, zwykle w radzieckich szpitalach, które były ścięte te rogi, co nie?
Nie tylko w poradzieckich, chyba w każdych po prostu, żeby...
No mi to przypomina e, tą. Jak ona się nazywa? E, Legnicę, no.
Le... Legnicę?
Najwyższe czwarte piętro. Zawaleni e, mnóstwem sprzętu. Taki w tym przypadku. Ale na przykład w tej walizce mamy cały sprzęt, który dzisiaj zobaczycie, jeżeli chodzi o duchy. Wszystko przemoczone w tej siat-, w tej torbie, a tutaj ładowarki.
I w tej ręce.
No, trochę nas dzisiaj zmoczyło w Niemczech, co?
<laughs> O Jezu, jakbym z basenu wyszedł tylko po całym dniu, po prostu jestem padnięty.
No. czterysta dwanaście mój, a twój?
Nie mam pojęcia.
czterysta dziewięć.
W ogóle.
Czyli ten tu.
I tam.
Ja mam dwanaście, czyli tam.
Naprzeciwko windy.
Zobacz, mamy w ogóle skrajne, najdalej od siebie położone te.
No.
Dobra, to wbijmy, rozpakujmy się i widzimy się tu za chwilę. No i tak wygląda moje lokum. Za chwilę rozpakujemy sprzęt do ładowania, bo jutro dalsza część wyprawy. No i rozłożymy też sprzęt, który będzie śledził nasze każde ruchy, wszystko co się będzie działo w tym pokoju całą noc.
Słuchajcie, tak zwykle, tak zwykle wygląda nasz dzień po każdej wyprawie w hotelu. Czyli najpierw jest zgrywanie, tak?
No.
E, Następnie ładowanie, tak, bo tutaj jest ładowanie sprzętu, natomiast i tak większość jeszcze dzisiaj zabieramy ze sobą, więc się ładuje tylko w sumie bateria do aparatu, walizki z, narz- z narzędziami i z kamerami.
Potem ładowanie wszystkiego, co się da.
A najważniejsza walizka ta tutaj. Dzisiaj ze sobą zabraliśmy cały ekwipunek. <laughs> Oczywiście to akurat są książki do podpisania, bo mieliśmy tam dać.
O! Tak.
E, w opisie filmu, jakby ktoś jeszcze nie miał. Teraz tak, jedna kamera ta, do niej tutaj jest komplet ładowania. No, zwykły jump starter do samochodu, ale najlepiej się sprawdza. A tu jest druga kamera i to jest ta, którą możecie znać z filmu z Łukaszem z Pałacu Dusz bodajże, z Domu Dusz. To chyba ty ją sobie weźmiesz, a ja wezmę tą, co nie?
Poczekaj.
Tylko jeszcze statyw będziesz potrzebował. To dawaj, ustawimy kamery i pójdziemy na hotel, co?
Tak jest.
Dobra, chyba działa. Przynajmniej, no działa, bo się świecą <clears throat> lampy. Czyli tak, yy, zapalę światło. Ja mam ustawioną kamerę tutaj na statywie. Będzie centralnie celować w moje łóżko. Tu jest bardzo potężny powerbank przyczepiony, więc nie ma opcji, żeby to się cokolwiek z tym stało. I chodź, Kądziu, ten.
Do mnie?
Zaczepimy u ciebie. No, jak się tutaj zgrywa. Pokaż, jak to u ciebie wygląda.
Zapraszam. Ja mam akurat dwuosobowy.
No, rzeczywiście masz tak, że trzeba nacisnąć.
No.
Jakie w ogóle te drzwi wydają straszny dźwięk, co? O, tu tutaj, ty, tylko żeby ktoś ci tutaj nie przylazł w nocy.
Większy. Połączę je.
Ty, to gdzie ci, gdzie?
Tutaj mamy stolik, więc możemy to postawić.
A nie lepiej tak, żeby było mniej więcej jakoś od, od góry? Widziałeś?
Ruszam łóżkiem, to się lampka gasi.
Masakra. <laughs> No, pięknie. Weź, włączyłeś tą y, diodę?
Jeszcze nie, bo później ją wyłączę. Jak ją się włączy?
Zobacz, zobacz, no przekręcasz raz i...
Już?
Przekręcasz raz i ona powinna świecić, no. No stary. Normalnie, wiesz jak to wygląda?
Jak?
Paranormal Activity.
Wolę nie, żebyśmy nie mówili takich rzeczy.
Masakra. No. Strasznie to wygląda. Strasznie dobrze.
No i o to chodzi.
Budynek główny, my jesteśmy tutaj na czwartym piętrze, czyli na, na strychu.
Na strychu.
Tutaj jest willa teraz, a wcześniej to było to miejsce właśnie, Gdzie Heweliusz.
Tu leżały tak naprawdę ciała z katastrofy Heweliusza.
Mhm. I co najlepsze, że dzisiaj chcieliśmy zobaczyć to miejsce i podziemia tego budynku, gdzie jesteśmy teraz, ale będziemy to mogli zrobić dopiero...
Jutro, jak przyjdą panowie technicy, którzy mają klucze.
Dokładnie, i nam otworzą.
Tak jest.
Przypomina mi się naprawdę Legnica. Tobie też?
No, tylko że trochę inny stan, można powiedzieć.
Wiesz, plus jest teraz taki, że po prostu jesteśmy w hotelu no, nocą, co nie?
Chodź zobaczymy po cichu to to piara.
No, po cichutku, wiadomo.
Ale zobacz.
Ty, ale to musieli przebudować.
W tamtą stronę będziesz miał dłuższy.
Właśnie te...
Zobacz, zobacz. Są to na przykład są Legnice, to takie drzwi też były co jakiś czas.
Co, co, co? Mhm. Tylko że to było dłuższe, wiesz?
No tak, bo ten szpital był już dłuższy.
Ale wy... Ale wydaje mi się, że po prostu... Bo zobacz, tu są, nie, magazyn pościeli.
Mhm.
Tu są już pokoje.
No i pokoje zwykłe.
To wydaje mi się, że w tamtą stronę, to nie? To, co jest tu.
No.
Zobacz tu. Ten pokój trzysta dziewiętnaście został pewnie wybudowany i przedzielił na pół.
No. Zobacz.
Ty, nie przedzielił.
No właśnie.
Nie przedzielił.
No.
Dokładnie.
I jest właśnie cały korytarz.
Dokładnie tak to powinno wyglądać.
Są kolejne pokoje. Idź pierwszy, zapraszam.
Dokładnie tak to powinno wyglądać. Chciałbym, słuchajcie, powiedzieć jeszcze raz, że to jest naprawdę ewenement, że ktoś odnowił yy, coś takiego, co nie? Były szpital.
Coś, co się rozpadało.
Tak. On, yy, wszyscy znali w Świnoujściu ten szpital, wszyscy wiedzieli, co się tutaj dzieje.
Wszyscy znali legendy przede wszystkim tego szpitala.
Legendy i właśnie te legendy uchroniły go przed wyburzeniem, bo taki mieli pomysł. Natomiast znalazła się firma, był przetarg, wygrała to firma z Poznania bodajże, tak?
Zgadza się.
Eee, I odnowili to, zrobili tutaj hotel i naprawdę świetna robota, bo to jest coś, co nam, za, na, nam, nam na przykład nam na tym zależy, co nie?
No tak, żeby przetrwały.
Żeby te zabytki przetrwały na naszych filmach, czy tak jak tutaj, to już jest w ogóle super, tak? Natomiast sama kwestia nawiedzeń uchroniła ten szpital właśnie przed wyburzeniem, ponieważ niektórzy się chyba bali podejmować tego tematu, co nie? A propos legend, to są trzy. Jedna to jest taka, że słychać tutaj jęki, wrzaski. Druga to jest taka, że widać pojawiające się różne postacie w oknach. Mówimy jeszcze o czasach, jak tutaj był szpital. Trzecia natomiast to jest o tym, że chodzi tutaj postać, zakrwawiona zjawa, zakrwawiona postać.
A co najlepsze, że mamy pokoje u samej góry i z tego, co mi się wydaje, jesteśmy jedynymi osobami na tym piętrze. Ale chodźcie jeszcze dalej. Zobaczycie, jak wygląda szpital, hotel na innych piętrach, a w szczególności w piwnicy. Wybieramy się windą na najniższe piętro, ponieważ tam nam pani na recepcji powiedziała, że jeszcze są.
Zdjęcia właśnie pokazujące, jak to wyglądało przed remontem.
tysiąc dziewięćset dwunasty rok. To jeszcze było zanim został wybudowany ten, znaczy był ten poprzedni, co nie?
Został wybudowany. Tak, ten mniejszy.
Ten pruski jeszcze chyba, tak? Ten mniejszy.
Aha.
A, dobra, patrz. Ty, typowo dla, dla Rosjan, widzisz?
No to tak już nasze klimaty, co? Aha. Ten wąż z
Es- Eskulap, no. Okej, to są, to są właśnie nasze klimaty. A to, to są chyba te, te wille teraz, co nie?
Wille? Czyli prosektorium Nie, to w Heweliusz był może.
Czyli, nie, tu Heweliusz był. Dokładnie. A, dobra, drzwi.
Tutaj remontowali.
Tu remont góry. Mhm. Teraz są już chyba.
A dla porównania mamy teraz je takie.
No, dokładnie. Zobacz, że my już jesteśmy niżej, widzisz?
Mhm.
To jest poziom gruntu tutaj.
Czyli, że gdyby tak było, to teraz znajduje, znajdujemy się w prosektorium. I i chłodniej.
Tak, albo gdzieś tu, albo tu było prosektorium i... Konkretnie to chodziło o prosektorium i salę do sekcji zwłok. Jest dwudziesta trzecia dwadzieścia siedem. To jedziemy teraz do swoich pokoi, tak żeby o tej północy już być w pokojach, tak?
No, żeby się ogarnąć i pójść spać.
Dokładnie. No i wiadomo, północ to tutaj, tak?
Tak, musimy do windy B jeszcze pójść.
Północ to godzina duchów. Teraz ja będę musiał zgrać filmy z tego aparatu, a to znaczy, że nie będę mógł kręcić. Więc po prostu przez ten czas pójdę się kąpać i za dwadzieścia siedem minut będzie północ. I o północy się widzimy.
A tutaj będziecie mieli mały przedsmak, jeszcze nie włączamy, nie wyłączamy światła, ale kamerę zostawię włączoną i zobaczymy, co będzie. Zaraz zaczniemy zabawę. Pokój czternaście zero osiem. Powiem wam szczerze, że to chyba pierwszy raz, gdzie ja śpię samemu poza domem. Kompletnie w tego pokoju. Co prawda nie podano mam Kuby, ale w hotelu nigdy sam nie spałem. No i do zobaczenia rano. A ja zaczynam ładować i lampę pod kamerą, i kamerę, aby jutro móc sprostać kolejnym wyzwaniom, a mianowicie naszym kolejnym wyprawom urbexom. Do zobaczenia.
Wiecie, co się robiło w lustrze? Jest taka legenda. Wmawiało się jakieś imię do lustra trzy razy.
Krwawa Mary chyba, albo Bloody Mary. Jeszcze raz powiem, może przyjdzie, ale nie będziemy tego testować. Krwawa Mary. Zobaczymy, co przyniesie nam ta noc w tym hotelu. A tak dokładnie to w niegdysiejszym szpitalu poradzieckim. Ja jeszcze ustawię sobie budzik na trzecią w nocy, bo to podobno też jest ta godzina duchów. I wstanę na chwilę. Będę miał tutaj jedną kamerę przy głowie w razie co. I tam drugą, która będzie mnie kręcić. Jak się będę poruszał, będzie ona się uruchamiać, ale jeżeli cokolwiek by tutaj przeszło, jakbym się nie poruszał, to ona też się powinna włączyć.
Trafiłem na dwunastą. Godzina duchów. Albo trzecia, tam dwadzieścia trzy, coś takiego. Zobaczcie, jesteśmy na samej górze. Powiedziałem wam, co wiedziałem. Jestem zmęczony, więc ciężko składa mi się zdania, naprawdę. Widzimy się jutro, cześć.
Jest dziesięć minut po północy. No jest trochę prześwietlone jest w tym aparacie. W ogóle to, czym się posługuję, to światło, co tutaj widzicie, to jest tylko światło telefonu. Jest trzecia rano. Godzina duchów. Idziemy sprawdzić tą kamerę, czy ona na pewno dobrze nagrywa. Normalnie włącza się jak... i się przezmienia jak śpię. Działa dalej. I dalej iść spać. No i mamy siódmą rano. Przeżyłem. Czemu miałem nie przeżyć? Nic takiego się nie działo. Miałem jak tylko jakieś dziwne sny, ale to zawsze jest, jak się jest w nowym miejscu. No dobra, no to co? Idziemy zjeść śniadanie i później dokończymy tę historię. Tak. Po rozmowie z panami technikami dowiedzieliśmy się, że to jest najniższy poziom, już nie ma niższego podziemu, po prostu jest piach. I to właśnie tutaj, w tych pomieszczeniach obok, tam gdzie jest stołówka oraz basen, e, mieliśmy prosektorium i kostnicę. Mm, to właśnie o tym miejscu narosło najwięcej legend, no bo wiadomo, że jeżeli śmierć, no to ludzie to zaraz łapią z duszami, z nawiedzonymi miejscami, więc właśnie tutaj gdzieś sobie podobno dusze maszerowały, że tak powiem. W tym momencie, jak widzicie, no jest to wszystko pięknie odnowione, bardzo ładnie to wygląda.
Spacerowaliśmy tutaj wczoraj tuż przed północą, nie wiem, czy pamiętasz.
Pamiętam.
<laughs> I, i, I nic się nie działo, także słuchajcie, idziemy teraz po klucze i do Heweliusza. Wychodzimy z hotelu, a nie dzisiejszego ruskiego szpitala, tak zwanego ruskiego szpitala, i udajemy się do tego budynku. W tym momencie nazywany on jest willą. W momencie, kiedy tutaj jeszcze był szpital, tutaj były sale operacyjne i to jest potwierdzone info od panów z ochrony, bo dużo osób mówi, że ciała z Jana Heweliusza były właśnie tutaj przechowywane, w tym głównym gmachu, a tak naprawdę było to w środku. Chodźcie, zobaczymy, jak to wygląda.
W dziewięćdziesiątym trzecim roku w styczniu miała miejsce katastrofa Heweliusza i to właśnie w tym miejscu, w którym się znajdujemy, składowano e, zwłoki właśnie z tej katastrofy. Nie przeżył nikt z pasażerów, tylko parę osób, bodajże dziewięć z obsługi dzięki specjalnym skafandrom. Warto nadmienić, że wtedy woda miała około dwóch stopni, więc naprawdę każdy, kto do niej wpadł, już raczej nie wyszedł. Miało to wszystko miejsce około piątej siedemnaście, więc ludzie jeszcze zaspani w, w, w piżamach często, no po prostu byli zaskoczeni tym, co się działo właśnie na tym Heweliusza. Tutaj zostali przewiezieni na innym promie Jan Śniadecki i właśnie zostali tutaj składowani, ponieważ ten cały teren jeszcze wtedy był opuszczony.
Dlatego wybrali to miejsce, ponieważ wszystkie kostnice miejskie były przepełnione. Ciał było na tyle sporo, że nie mieli, no, mówiąc kolokwialnie, gdzie ich zmagazynować. Wybrali właśnie te podziemia. Pamiętajcie, że był to styczeń, temperatura na zewnątrz panowała niska, no więc była to lodówka. Powiem, że była to lodówka. Zdało to swój egzamin. Teraz, jak widzicie, jest to wszystko odnowione. No i są tutaj magazyny hotelowe.
Łącząc to z całą historią właśnie, z tymi duchami prze, przemierzającymi korytarze, czy dźwiękami, różnymi jękami, plus jeszcze wiatr, który świszcze przez korony drzew przelatujący, no to to budzi właśnie tą ludzką wyobraźnię i właśnie budzi i tworzy te wszystkie legendy.
Natomiast pamiętajcie, że to wszystko jest w naszej głowie.
Podsumowując, po nocy spędzonej w hotelu jednoznacznie możemy stwierdzić, że nie zasługuje on na miano nawiedzonego i nigdy taki nie był. Dementujemy więc tę ewentualną plotkę. Wszystkie legendy i rzekomo widziane zjawy wiązały się z okresem, kiedy był tutaj szpital, a nie hotel. Obecnie jest to pięknie odnowiony zabytek, któremu podarowano drugie życie.
I tutaj kończy się nasza wyprawa, tym razem po nieopuszczonym hotelu.
Czy on jest nawiedzony, czy nie, no to sami widzieliście dzisiaj, natomiast zachęcamy was, żebyście spędzili tutaj noc i sami się o tym przekonali w hotelu Cesarskie Ogrody w dzisiejszym tak zwanym ruskim szpitalu.
I sami się przekonali. A naprawdę warto.
No i co? Do zobaczenia na następnej wyprawie.
Do zobaczenia na następnej wyprawie.